Studiując na kierunku Finanse i rachunkowość w biznesie możesz wybrać spośród trzech specjalizacji: menedżer finansowy, rachunkowość i podatki, zarządzanie inwestycjami i nieruchomościami.
Specjalność zarządzanie inwestycjami i nieruchomościami pozwoli Ci zgłębić tajniki zarządzania inwestycjami oraz rynku nieruchomości. Po ukończeniu studiów będziesz mógł pracować jako specjalista do spraw inwestycji oraz zarządca nieruchomości.
Specjalność rachunkowość i podatki skupia się na zdobyciu teoretycznej i praktycznej wiedzy z zakresu rachunkowości i podatków. Po zakończeniu studiów będziesz mógł pracować w instytucjach finansowo-księgowych, w biurze rachunkowym czy prowadząc własną księgowość.
Specjalność menedżer finansowy oferuje praktyczną, jak i teoretyczną wiedzę z zakresu zarządzania finansami w różnych typach przedsiębiorstw. Kończąc studia na tym kierunku, będziesz mógł zostać menedżerem finansowym, analitykiem finansowym bądź prowadzić własną działalność gospodarczą.